Cześć! W dzisiejszym materiale ponownie na moim biurku znajdują się gogle Eachine E V osiemset D, dlatego że odkryłem kilka znaczących wad tego produktu. Ponadto muszę wymienić akumulator na większy, ponieważ ten, który tu w tej chwili jest zamontowany, starcza na około trzydzieści czterdzieści minut. W porównaniu do klona, czyli Makerfire E V osiemset D, czas działania klona wynosi około dwóch godzin. Ponadto muszę wymienić złącze kart microSD. Zobaczymy, czy mi się uda to dzisiaj wykonać, ponieważ w tym modelu moje karty po prostu wypadają i się nie trzymają. Oczywiście przypominam o subskrypcji kanału, kliknięciu w dzwoneczek, a tymczasem zapraszam na materiał. Jakie istotne wady zauważyłem w tym modelu Eachine E V osiemset D? Oprócz właśnie tej baterii, która bardzo krótko wytrzymuje, interfejs się notorycznie zacina. Nie wiem, od czego to zależy, czemu tak jest akurat w tym modelu. Jeżeli w Twoim modelu nic się nie dzieje, zostaw informację w komentarzu. Ponadto przycisk automatycznego wyszukiwania wyszukuje dwa trzy kanały, po czym przestaje. Dla porównania w klonie klon przeszukuje wszystkie kanały i wybiera ten, który ma najmocniejszy sygnał. To jest istotna różnica i widać, że zdecydowanie tu jest problem z oprogramowaniem w tych goglach. Wspomniany wcześniej port na karty microSD no całkowicie się nie trzyma. Gogle potrafią się nagle wyłączyć, zaciąć, zablokować, więc no nie jestem na razie aż tak zadowolony z tych gogli. Ale w jaki sposób zabrać się do rozebrania tej konstrukcji? Po pierwsze, wielu początkujących ma zawsze problem, w jaki sposób te gogle przekształcić w ekran monitora. Jest to dosyć proste. W tym miejscu mamy część okularową oraz część monitora. I musimy, trzymając tutaj delikatnie palcami, delikatnie naszą, w moją stronę tutaj pociągnąć, czyli delikatnie to popchać. W ten oto sposób to delikatnie wychodzi. I nie ma żadnych kłopotów z tym. Oczywiście z wyczuciem, po troszku, w ten sposób. I część soczewkowa, odkładamy ją na bok. W tej chwili mamy dostęp do całych gogli, a właściwie do całej elektroniki. W jaki sposób do-, dostać się do środka? Od dołu znajdują się cztery śruby i je należy wykręcić. Opisane czynności są identyczne dla klona, ponieważ obudowa w klonie jest dokładnie taka sama i sposób rozbierania gogli jest identyczny. Gdy wykręcimy wszystkie cztery śruby, należy je oczywiście odłożyć na bok, żeby nam się nie zgubiły. I delikatnie podnosimy górną pokrywę. Ona za pierwszym razem może ciężko wychodzić, ponieważ może być sklejona, ale ona powinna nam delikatnie wyjść.
I mamy tutaj dostęp do całej gogli. W jaki sposób w tej chwili wyjąć elektronikę, ekran i akumulator? Po pierwsze, akumulator, kiedy jest, kiedy są to nowe gogle, jest na pewno tu przyklejony. O tym trzeba pamiętać. Więc trzeba delikatnie starać się go wyciągnąć, jeżeli oczywiście umiemy. Może być to problematyczne, więc najpierw można wyjąć ekran z elektroniką, a dopiero później akumulator. W moim przypadku już ten akumulator został wcześniej wyjęty w ramach testów. I w tej chwili wyjmę sobie całą tą elektronikę. Delikatnie ona powinna wyjść z tych oto szyn. Odkładamy obudowę na bok. Zanim zajmiemy się tematem napraw w tym, w tych goglach, porównamy sobie, w jaki sposób elektronika jest zbudowana w klonie. Elektronika z klona już też została wyjęta i możemy sobie porównać te dwie konstrukcje. Tak jak wspominałem w filmie na temat porównania oryginału z klonem, klon nie posiada diversity. Posiada dzielnik mocy. Ten dzielnik mocy znajduje się dokładnie w tym oto miejscu tutaj. I po prostu sygnał z dwóch złącz antenowych trafia do jednego odbiornika. Oczywiście na drugiej stronie nie uświadczymy tutaj drugiego odbiornika. Natomiast w oryginale, tak jak widać, mamy dwa niezależne odbiorniki oraz procesor sygnałowy, który to wszystko miesza. Tak jak widać, także konstrukcje tych płytek są całkiem inne. W moim przypadku tu w tej chwili dla oryginału jest wersja czternasta płytki. Jeżeli masz inną wersję płytki i wszystko u Ciebie działa, daj znać oczywiście w komentarzu. Moim celem jest tak, wymiana tutaj tego złącza dla kart microSD oraz wymiana akumulatora. Klona odkładamy na bok. Możemy sobie jedynie jeszcze, zanim to zrobimy, porównać rozmiar akumulatora. I tak jak widać, akumulator w klonie jest dużo mniejszy. Jaką ma pojemność? Ciężko powiedzieć, ponieważ nie ma żadnych informacji. W przypadku oryginału mamy informację, że to jest tysiąc czterysta miliamperogodzin w konfiguracji dwa S. Tutaj niestety nic nie wiadomo. Może w przyszłości zrobię testy tego akumulatora i wtedy będę wiedział dokładnie, jaka jest pojemność tego akumulatora. Od czego zaczynamy naprawę tej płytki? Po pierwsze musimy wypiąć naszą baterię, nasz akumulator, po to, żeby w całym układzie nie było zasilania. Najwygodniej tego typu czynności wykonywać pensetą, żeby nie narazić tutaj tej, zło-, tej złączki od akumulatora. Złączka to jest standardowe P H dwa, więc akurat z tym nie ma żadnych kłopotów. Odkładamy ten akumulator na bok. Delikatnie rozwijamy całą część, tak żeby tutaj i ten ekran, i elektronika była osobno. I wyjmujemy tą taśmę po to, żeby mieć tu swobodę przy pracy. Tutaj są takie zaczaski po bokach i należy je delikatnie poluzować i taśma wyjdzie sama. Oczywiście używamy do tego celu znowu pensety. Oczywiście pamiętamy, w którą stronę wkładaliśmy to. Zresztą te wtyczki pozwalają na to, że na wpięcie tylko w jedną stronę, więc się tym tak nie musimy martwić.
Odkładamy ekran na bok, żeby nic mu się nie stało. Mam tutaj też wylutowaną z innego urządzenia, ale dokładnie identyczną wtyczkę na karty microSD. I w tej chwili cała trudność polega na tym, że należy to wylutować. W jaki sposób się za to zabrać? Bez hot aira będzie to bardzo trudne, dlatego jeżeli nie masz hot aira, nie zabieraj się za to. Natomiast jeżeli masz hot air, to i tak sprawa nie jest zbyt prosta. Mamy tutaj zestaw rezystorów wokół i innych elementów yy, w technologii S M D, więc musimy to tak wylutować, żeby nic nie uszkodzić. W jaki sposób ja to robię? Po pierwsze, biorę lutownicę i cynę. Lutowanie na płytce gotowej takiej jest lutowaniem bezołowiowym, więc trzeba używać wyższych temperatur, żeby rozlutować dany element. Używając cyny ołowiowej, ta temperatura obniża się. Dlaczego temperatura jest taka ważna? Kiedy będziemy całą płytkę podgrzewać, łatwo wtedy jest uszkodzić tutaj wszystkie te elementy. Dlatego jeżeli obniżymy temperaturę, bezpieczniej będzie wykonywać tutaj te manewry. Dlatego wszystkie te miejsca, gdzie przylega nam element, należy delikatnie pobielić cyną, tak, żeby właśnie tutaj tą bezołowiową cynę rozpuścić. Co w przypadku tych małych tutaj padów, jak to zrobić, żeby dało się to bez problemów, yy, przylutować, odlutować i tak dalej. Do tego celu potrzebujemy topnik do technologii S M D. Bierzemy zatem taki topnik i namaczamy go na przykład na patyczek higieniczny i delikatnie tutaj pokrywamy tą przestrzeń tym topnikiem. W tej chwili możemy delikatnie to tutaj przejechać tą cyną ołowiową i w tym momencie wylutowywanie powinno być prostsze. Można oczywiście, jeżeli mamy odpowiednie elementy, zabezpieczyć tutaj resztę elektroniki. Ja w tej chwili akurat nie mam, e, takiej folii zabezpieczającej, więc ta czynność będzie dużo trudniejsza z mojej strony. I postaramy się wylutować tylko te gniazdo, e, od kart microSD. Żeby resztę elektroniki zabezpieczyć, po prostu położę sobie tutaj kartkę. Nie jest to najlepsze rozwiązanie, natomiast chociaż częściowo to zabezpieczy. Musimy sobie wszystko przygotować w ten sposób, żeby mieć gotową pensetę, idealnie po to, żeby zebrać tutaj ten, y, te gniazdo dla kart microSD. Bierzemy hot aira, ustawiamy go na około czterysta stopni, trzysta pięćdziesiąt w tym przedziale i musimy wszystko to grzać. Grzejemy do tego momentu, kiedy uda nam się to wszystko tutaj wyciągnąć. Nie grzejemy w jednym miejscu, musimy grzać w różnych miejscach po to, żeby ten element się tutaj zagrzał, żeby dało się to zaraz wyciągnąć te gniazdo. Ta czynność chwilę potrwa, zanim to się zagrzeje tutaj. Gorzej, jeżeli to jest sklejone, wtedy nic nam to nie poradzi. Już zaczyna się to cofać. O, i cofnęliśmy to. W tej chwili musi się płytka cała wychłodzić. To jest wymagane. Przy okazji możemy sprawdzić, czy się nic nie odkleiło od dołu.
Czy nic nie uszkodziliśmy podczas tego manewru? Ale wygląda na to, że nie. I musi w tej chwili ta płytka chwilę ostygnąć. To jest wymagane, żeby przypadkowo inne elementy S M D się nam nie wylutowały, nie przesunęły. Im większe pole masy tutaj się znajduje, tym dłużej będzie trwał proces wylutowywania, ponieważ w okolicy cała masa musi się zagrzać do takiej temperatury, żeby dało się wylutować przy pomocy hot airu takie elementy. Jeżeli mamy jedną nóżkę, to nie jest żaden kłopot. Jeżeli natomiast mamy kilka nóżek, tak jak w tym przypadku, ta czynność staje się dużo bardziej problematyczna. Możemy w tej chwili porównać działanie oryginalnego gniazda i tego, który w tej chwili planuję przylutować. Weźmy sobie oryginał i nie da się w jakikolwiek sposób tu włożyć ani tej karty, ani nie chce się zaskoczyć. Popękały tutaj te blaszki. Natomiast w przypadku tego, który za chwilę sobie przylutujemy, wkładamy kartę microSD, zaskakuje ona, klikamy ponownie i wychodzi. Co w tej chwili należy zrobić? Należy znowu pokryć to wszystko topnikiem i pokryć świeżą ilością cyny. Oczywiście wcześniej musimy nasz grot wyczyścić oraz pokryć go w kalafonii i cały ten grot musi być później czyściutki przed tą czynnością. Ten topnik jest specjalny, nie musimy się martwić, że coś uszkodzimy na płytce. Oczywiście e, później po przylutowaniu czegokolwiek musi to chwilę wyparować. Natomiast on nam ułatwia też przylutowywanie tutaj tych elementów. Dzięki temu topnikowi mamy też pewność, że nasze elementy nie będą miały tutaj zwarcia. Nasze złącza zostały już pobielone. Jeżeli gdzieś jest nadmiar cyny, to musimy go usunąć. Natomiast jeżeli wydaje nam się, że jest wszystko ok, możemy zabierać się za przylutowywanie. Metody są dwie. Albo użyć hot aira ponownie, żeby przylutować to, albo każdy pad z osobna przylutowywać. To już kwestia umiejętności i zasobów, jakie posiada dany majsterkowicz. Ja prawdopodobnie spróbuję to po prostu każdą nóżkę z osobna przylutować. W przypadku tych pól masy jednak polecam usunąć cały nadmiar tej cyny, ponieważ gniazdo nie wejdzie nam poprawnie tutaj na te pady. Dlatego sobie tutaj usuniemy ten nadmiar cyny przy pomocy takiej plecionki specjalistycznej i każdy z tych czterech padów musimy w ten sam sposób potraktować. Usunąłem przy pomocy plecionki całą pozostałość cyny tutaj z tych miejsc, żeby dało się bez problemów przyłożyć w tej chwili nasze gniazdo i po kolei je przylutować. Zanim oczywiście przylutuję, ponownie pokryję tutaj te pady tym topnikiem, tak żeby łatwo mi się to ta, cała ta czynność przylutowywania wykonywała. Najmniej istotnymi padami są te tutaj po bokach te masy, które trzymają w sumie całe te gniazdo.
ponieważ je na samym końcu przylutowujemy i nimi się tak nie musimy martwić, ponieważ wystarczy, że jedno będzie stykać i już będzie ok. Oczywiście wytrzymałość samego gniazda wtedy będzie zmniejszona, ale to nie jest problem. W tej chwili musimy sobie przyłożyć odpowiednio to gniazdo i chociaż w jednym miejscu musimy wykonać złapania tutaj tych padów, tak żeby nam się to nie przesuwało. To jest istotne. Bo jak nam się będzie przesuwało, to nam będzie ciężko to wtedy lutować. Złapałem w tej chwili w dwóch miejscach tutaj i mogę się zabierać za przylutowywanie. Ten topnik niestety wraz z czasem tutaj on wyparowuje, więc musimy, jeżeli za długo wykonujemy dane czynności, musimy ponownie go nakładać. To jest niestety istotne. Najlepiej do tego celu użyć strzykawki. Ja w tej chwili nie posiadam tu strzykawki, więc użyję po prostu do tego celu zwykłego tego patyczka. Najlepiej właśnie strzykawką tu wylać, tak żeby go tu więcej było. Nic się nie stanie, jeżeli więcej go tu będzie. W tej chwili sobie musimy dokładnie ułożyć tutaj ten grot, wyczyścić go, zanim zrobimy cokolwiek. I po kolei łapiemy pad i dajemy mu cynę. W tej chwili warto sobie wziąć jakąś lupę i dokładnie przejrzeć to. Ja w tej chwili nie mam lupy, więc muszę bardzo dokładnie spojrzeć tutaj na te pady, czy są dobrze przylutowane. I jeżeli te pady są to poprawnie przylutowane, możemy w tej chwili tutaj przylutować także te pady trzymające tutaj tą całe złącze. Patrzymy oczywiście, czy tutaj wszystko dobrze dolega. Jeżeli dolega, przylutowujemy. W tej chwili możemy sprawdzić, czy nasze urządzenie działa. W jaki sposób to robimy? Musimy sobie tu oczywiście zrobić porządek na biurku. Bierzemy nasz ekran, wpinamy go ponownie w to miejsce, w którym był wpięty. Podłączamy z powrotem nasz akumulator. I to jest pierwszy etap. W tej chwili musimy włączyć całe nasze gogle. Nasze gogle się w tej chwili uruchamiają. Możemy w tej chwili spróbować włożyć kartę micro S D i możemy spróbować uruchomić nagrywanie.
Nagrywanie rozpoczęte, więc prawdopodobnie w tej chwili wykonuje się nagrywanie. Warto za chwilę oczywiście sprawdzić na komputerze, czy nagrało się cokolwiek lub tutaj z poziomu tych gogli. Musimy chwilę odczekać, żeby zaczęło nagrywać. To jest istotne w obu konstrukcjach, że dopiero w momencie, kiedy dioda nagrywania mruga, nagrywanie trwa. Jeżeli dioda nagrywania świeci, nagrywanie jeszcze nie trwa. I to akurat oba, obie pary gogli mają tą samą wadę, więc o tym trzeba pamiętać. Zatem zabezpieczamy sobie to nagranie. Przechodzimy sobie do e, podglądu tych obrazów. Widać, że coś zostało nagrane. Uruchamiamy i coś rzeczywiście nagrało, więc naprawa zakończona sukcesem. Co w tej chwili musimy zrobić?